System automatycznej kontroli patrolowania PROVODNIK będzie przydatny dla służb ochrony, agencji bezpieczeństwa oraz właścicieli firm. PROVODNIK zapewnia przestrzeganie przez ochroniarzy ustalonego harmonogramu, trasy i prędkości ruchu podczas patrolowania. Zastosowanie systemu kontroli daje użytkownikom możliwość automatyzacji nadzoru nad patrolowaniem obiektu oraz monitorowanie stanu czujności ochroniarzy. PROVODNIK zapewnia otrzymywanie sygnałów w trybie online o naruszeniach harmonogramu przez ochroniarzy na trasie patrolowania, monitorowanie pracy ochrony w trybie online za pomocą aplikacji mobilnej oraz zdalną korekcję parametrów patrolowania obiektu. PROVODNIK pomaga kontrolować trasy i harmonogram patrolowania w czasie rzeczywistym. Ochroniarz sprawdza obiekt, kontrolując jego stan podczas patrolowania. Po zeskanowaniu kolejnego tagu elektronicznego na trasie ochroniarz widzi komunikat o numerze następnego tagu elektronicznego oraz czasie dotarcia do niego. System kontroluje prędkość poruszania się strażnika, co wpływa na jakość przeglądu. PROVODNIK powiadamia o odstępstwach od harmonogramu w czasie rzeczywistym. Wszystkie zdarzenia i naruszenia podczas patrolowania są natychmiast rejestrowane przez system i wyświetlane w aplikacji administratora. PROVODNIK kontroluje uwagę strażnika i informuje administratora o naruszeniach trybu służby. PROVODNIK – wasze bezpieczeństwo pod zautomatyzowaną kontrolą.